Kaczorowska znienacka wyznała o Rogacewiczu. Wcale tak nie określa ich relacji. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz gościli w znanym podcaście, gdzie porozmawiali między innymi o byłej żonie aktora oraz swojej relacji. W pewnym momencie tancerka powiedziała wprost, że tego, co ich połączyło, nie nazywałaby zakochaniem się. Oto szczegóły, które poruszyły fanów tanecznego i życiowego duetu. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz udzielili szczerego wywiadu. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz tworzą duet w życiu i tańcu z gwiazdami. Z początku niechętnie mówili o swojej relacji, pozostawiali jedynie małe znaki, że coś wisi w powietrzu. Nawet gdy wyjechali razem na egzotyczne wakacje, skąd publikowali zdjęcia, nie przyznali się do związku. Dopiero po czasie ogłosili to oficjalnie, a nawet doszło do pocałunku w studiu Polsatu. Od tamtego momentu wszystko jest inaczej. Agnieszka i Marcin pokazują szczegóły prywatnego życia. Na łamach podcastu Wojewódzki Kędzierski wyjawili, że połączyło ich coś nietypowego. Agnieszka Kaczorowska o zakochaniu. Tak nie nazywa ich więzi. Na tym etapie życia, po trudnych doświadczeniach, z różnymi ranami, bliznami i przeżyciami, ja nie nazwałabym tego zakochaniem, powiedziała Wojewódzkiemu i Kędzierskiemu Agnieszka Kaczorowska. Prowadzący na moment zaniemówili, czy to oznacza, że między Agnieszką a Marcinem nie ma miłości? Zanim ktokolwiek wysnuł podobny wniosek, Kaczorowska kontynuowała wypowiedź. Rozwiała wątpliwości i wskazała na przewagę aktualnego związku nad poprzednimi relacjami, to jest zupełnie inny rodzaj uczucia dla mnie. To coś, co jest w oparciu o ogromne wsparcie. To jakiś rodzaj uzdrawiania siebie wzajemnie. Zakochanie kojarzy mi się z tym, jak masz osiemnaście lat i motylki w brzuchu, kontynuowała tancerka, a Marcin się z nią zgodził. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz o wspólnym tańcu. Dla Marcina i Agnieszki wspólny taniec w Tańcu z Gwiazdami to okazja do pogłębienia więzi. Taka bliskość bardzo im odpowiada. Moment, w którym skończył się taniec i się tak fajnie przytuliliśmy, to była dla mnie ogromna ulga, bo to był pierwszy taniec w moim życiu i to, że mogłem zatańczyć go z tobą, to było coś fantastycznego i to był moment, w którym poczułem, że zaczynamy tę zabawę, zdradził Marcin Rogacewicz w rozmowie z naszą reporterką. Tak, my nie chcemy udawać, chcemy być autentyczni i wszystko będzie naturalne, tak jak akurat w danym momencie się wydarzy, uzupełniła Agnieszka Kaczorowska.